Wesoło witamy, wesoło witamy wszystkich was, wszystkich was. Radośnie śpiewamy, radośnie śpiewamy cały czas, cały czas. Ciekawe, ciekawe, co robić będziemy. Co teraz, co teraz dla was szykujemy. Ciekawe, ciekawe, co robić będziemy. Co teraz, co teraz dla was szykujemy. Raz, dwa, trzy. Całuski, całuski dzisiaj dla was mamy. Całuski, całuski damy wam. Całuski, całuski dzisiaj dla was mamy. Całuski, całuski damy wam.
Cieplutkim ukłonem, z uśmiechem radości, serdecznie witamy tu zebranych tu gości. Wiersze i piosenki na babci i dziadka 2 tygodnie ćwiczyła wesoła gromadka.
Chciałem zaśpiewać ładnie i zatańczyć wam ładnie. Proszę się nie gniewać, jeśli źle wypadnie. Bo my nie artyści, tylko małe dzieci. Będziemy się cieszyć, jeśli brawo poleci.
Co to za hałas? Skąd tyle Żydów? Każdy coś niesie w swoim koszyku. Każdy jest taki strasznie przejęty.
Bo my dla babci i dziadka mamy prezenty.
To złota rybka, choć jeszcze mała, będzie życzenia dziadka spełniała. Niech pływa rybka w przejrzystej wodzie i trzy życzenia niech spełnia codziennie.
Na, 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 na. Na, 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 na. Spełniam ich życzenia, bo to sprawa łatwa.
I piaskiem z nieba na Obrazku zrobię czary mary, by nabrała blasku.
Na, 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 na. Zrobię czary mary, by nabrała blasku.
Potem i zabiorę na spacer do lasu, bo na nudę ze mną nigdy nie ma czasu.
Na, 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 bo na nudę ze mną nigdy nie ma czasu.
A ja przynoszę buty bajkowe, lekkie, wygodne, ciemnominowe.
A ja przyniosę buty batowe. Takie akurat na babcię nogę, żeby do sklepu starczały nogę.
A ja stoliczek bajkowy mam, listonosz na sam. Na tym stoliczku na salonie zjął się obiad albo śniadanie.
A tu jedź, babciu, świąteczna pantami, może nudą czytać czasami.
Czasami.
Moja babcia i mój dziadek to wspaniali są dziadkowie. Dziadek mnóstwo zna zagadek, babcia bajkę nam opowie. Bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Poprosimy naszą babcię, babciu, z tajemnicą miłą, opowiadaj swoją bajkę, a za każdym razem inną, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Posadzimy teraz dziadka na fotelu pięknym małym. Dziadku, powiedz nam zagadkę, całkiem nową, prosto z głowy, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek.
Zimową koleczkę
Na
Bałwanki się cieszą, o tak, właśnie tak. Ha, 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 hi, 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 hi. Śniegowe bałwanki, to my właśnie my. Ha, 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 hi, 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 hi. Śniegowe bałwanki, to my właśnie my. Stanęły na chwilkę, by otrzeć pot z czoła, lecz skoczna muzyka do tańca nas woła. Zimową koleczkę na wiatr, bałwanki się cieszą, o tak, właśnie tak. Ha, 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 hi, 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 hi. Śniegowe bałwanki, to my właśnie my. Ha, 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 hi, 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 hi. Śniegowe bałwanki, to my właśnie my.
To właśnie my.
Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Podlewał, plewił, wyrywał chwasty. Rośnie nam rzepka, że aż się patrzy. Wyrosła rzepka, jędrna i krzepka. Schrupnąć by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie dziadek rzepkę nieboże. Ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Pomyślał dziadek, sam rady nie dam. Kogoś na pomoc zawołać trzeba. Zawołał dziadek na pomoc babcię.
Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. I biedny dziadek z babcią niebogą ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Przed domem wnuki harce wyprawiają. Ciekawi świata i przygody jadą rozejrzeć się do ogrodu. Przyjechali, babci się złapali, pocą się, stękają, aż się zasapali. Wnuki za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Zawołali chłopcy szczeniaczka Mruczka.
Hał! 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 Hał!
Przyleciał mruczek i ciągnie wnuczka. Czy teraz uda im się ta sztuczka? Kruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Na kurkę czyhały kotki w ukryciu.
Miau, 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 miau.
I idą koty, lecz drogą swoją, nieśpiesznie wcale, choć inni stoją, bo koty, jak wszyscy zapewne wiecie, swoimi drogami chodzą po świecie. Gdy koty o wszystkich się połasiły, miałknęły, prychnęły, pogrymasiły, stanęły za pieskiem do pomocy i razem z wszystkimi o rzepkę bój toczą.
Kotki za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Więc woła Kicia kurkę z podwórka. Wnet przyleciała usłuszna kurka. Kurka nasionka wyzbierała, wokoło wszystkich podziobała. Na końcu pięknie się ustawiła, pomóc chce wszystkim, bo jest przemiła. Kurka za kotka, kotek za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Szła sobie gąska ścieżynką wąską. Krzyknęła kurka: chodź no tu, gąsko. Gąski czasami lubią poszczypać, ale gdy trzeba, mogą się przydać. Już nasza gąska w szeregu stoi i nikt się tutaj gąski nie boi. Gąska za kurkę, kurka za kotka, kotek za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Leciał wysoko bocian długonos. Fruńże tu, boćku, do nas na pomoc. Już bocian gąskę za ogon trzyma, już się napręża, już się nadyma. Może skosztuje rzepkę na zdrowie. Ciekawe, co na smak nowy powie. Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kotka, kotek za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Skakała drogą zielona żabka.
Piu, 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 piu.
Złapała boćka, żabka to gratka. Cieszy się bardzo, że w tej zabawie razem z bocianem przysłuży się sprawie. Żabka za boćka, bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kotka, kotek za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, a na przyczepkę skacze wśród wszystkich kawka natrętna, choć hałaśliwa, bardzo ponętna.
18.
Do rzędu żwawo się ustawiła, na samym końcu się ustawiła i ciągnie kawka zieloną żabkę, bo na tę rzepkę też miała chrapkę. Tak się zawzięli, tak się namęli, że nagle rzepkę trach wyciągnęli. Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boćka, bociek na żabkę, żabka na kawkę i na ostatku kawka na trawkę. To nic, że wszyscy potłukli się trochę, na rzepkę wielką mieli ochotę. Więc gdy się tylko pozbierali, ze smakiem rzepkę zajadali.
Ja tylko dodam ze swojej strony to, co już wszyscy pewnie wiecie. Gdy się połączy razem siły, o wiele więcej zrobić możecie.
Dzień Babci i Dziadka to jeden z najważniejszych dni w przedszkolnym kalendarzu. Ze względów bezpieczeństwa nie mogliśmy Was zaprosić, drogie babcie i drodzy dziadkowie, do wspólnego świętowania, ale nie zapomnieliśmy o Was. Z okazji Waszego święta składamy Wam najserdeczniejsze życzenia. Dużo zdrowia, radości i siły, abyście jak najdłużej mogli obdarowywać miłością swoje wnuki Cieszyć się z ich osiągnięć, a także uczyć ich tego, co piękne, mądre i ważne. Posyłamy Wam moc gorących uścisków.
Kochamy Was całym sercem!